Cześć Wam wszystkim. Witam Was na moim kanale, który będzie poświęcony instalacji off-gridowej, on-gridowej. Jeśli tematyka Was będzie interesowała, ten z udziałem mnie, ten, to będę wrzucać więcej filmików. Instalacja składa się ze falownika off-gridowego, w sumie hybrydowego off-gridowego, czyli z możliwością, który ten ma możliwość pociągnięcia prądu w razie czego ze sieci. Jest to falownik pięć i pół kilowata na napięcie czterdzieści osiem woltów i z baterii litowo-żelazowo-fosforanowej o pojemności sześć przecinek cztery kilowatogodziny. To jest pojemność brutto i pojemności netto około cztery kilowatogodziny. To jest zmierzona pojemność przeze mnie. Może by się dało coś więcej z niej wyciągnąć, ale ona jest ogólnie na ten falownik za mała ta bateria, więc w przyszłości będzie na pewno rozbudowana ta bateria. I dodatkowo mamy tutaj jeszcze rozdzielnicę, taką mniejszą. Możemy się przełączyć między siecią off-grid a on-grid. Mamy tutaj licznik, który pokazuje nam ten, ile aktualnie dom zużywa prądu. Jest to około pięćset pięćdziesiąt watów przy napięciu dwieście trzydzieści jeden woltów. I to jest sieć wewnętrzna. Poniżej jest drugi licznik, który ten jest na zasilaniu falownika off-gridowego. Teraz praktycznie nic z niego nie pobieramy. Napięcie w sieci mamy dwieście czterdzieści pięć, dwieście czterdzieści siedem woltów. Czasami dochodzi do dwieście pięćdziesiąt woltów, co zresztą mi przeszkadza, bo wyłącza mi falownik on-gridowy. Ten temat trzeba będzie ten tutaj poruszyć z siecią, która jest u mnie, czyli z Tauronem. Więc teraz obecnie działamy w trybie typowo off-gridowym, czyli niezależnie od sieci. Sobie zobaczymy, ile, ile panele ten dają nam prądu. Jest to cztery kilowatopiki instalacja. Napięcie dwieście dwadzieścia cztery wolty, trzy przecinek dwa ampera i siedemset szesnaście watów mocy z tych baterii idzie. Czyli mamy teraz lekkie ładowanie akumulatora i jest z tego zasilany dom. Napięcie na baterii pięćdziesiąt pięć woltów i ładowanie baterii trzema amperami, czyli około sto pięćdziesiąt watów idzie na baterię. Jest to mało, ale w tym momencie dom jest samowystarczalny.
Spokojnie ten, gdy jest słoneczny dzień, teraz nawet w październiku, da się z tej, z tej instalacji ciągnąć te pięć i pół kilowata, ale to musi słońce świecić. A jak tego słońca nie ma, to niestety ta bateria, która tutaj jest, ma za małą pojemność i za, za, za mały prąd rozładowania. Co ma na myśli za mały prąd rozładowania? Ten maksymalnie z, za niej można pobierać około sześćdziesiąt siedemdziesiąt amper. Bo gdy się próbuje szarpnąć więcej, ten około dziewięćdziesiąt amper, to napięcie na pojedynczej celi spada poniżej dwa i pół wolta i wtedy B M S, który tutaj jest podpięty z firmy Daily, odcina tę baterię, no i cały system się po prostu wyłącza. Więc z tego powodu tą baterię muszę rozbudować, żeby ten szło ten pobierać około sto dwadzieścia amper, czyli muszę dołożyć dwa takie bloki. Tak jak zresztą tu widać, bateria składa się ze trzydziestu dwóch ogniw. Każdy z tych ogniw ma pojemność sześćdziesiąt amperogodzin. Jest to połączenie szeregowo równoległe, czyli mamy szesnaście cel, każda ma sto dwadzieścia, sto dwadzieścia amperogodzin.
Ja się z Wami żegnam. Jeśli tematyka poruszona w tym filmie Was zainteresowała, to poproszę o zostawienie subskrypcji, a na pewno pojawi się więcej filmów poruszających tematykę instalacji off-grid.
Tak to mniej więcej pokrótce wygląda.